Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: <clears throat> powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala zapełniła się biesiadnikami.
Wszedł król, żeby się przypatrzyć wieśniadzikom i zauważy tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, co chcesz nam powiedzieć przez tę przypowieść, którą wówczas kierowałeś do arcykapłanów i starszych ludu, a więc do ludzi, którzy mieli ogromną wiedzę religijną, znali pisma i to począwszy od tej pierwszej księgi rodzaju, w której mowa o stworzeniu świata, człowieka. I do niej też wracamy. Do niej też wracamy. Duch unosił się nad ziemią, którą stworzył, i nad całym stworzeniem. I tenże Duch Święty po dzień dzisiejszy nad nami jest i w nas, i tegoż Ducha przyzywamy. Panie Jezu, prosimy Cię, byśmy potrafili to do siebie odnieść, do każdego z nas tutaj obecnego. Żeby siebie zrozumieć, to trzeba zrozumieć historię. Tak, w szkołach dzieci uczą się historii. Ktoś pyta, no po co historię? Ano, żeby nauczyły się siebie. Ucząc się historii, poznajemy siebie, bo Życie człowieka można rozpatrywać jako powtórkę całej historii zbawienia, począwszy od stworzenia świata, człowieka. I właśnie do tego początku my wracamy, bo już wtedy Bóg Ojciec, stwarzając człowieka, nie chciałby on pozostał w raju na zawsze. Oczywiście my wiemy, że ten człowiek sam raj opuścić musiał, bo dopuścił się grzechu. Ale już wówczas, Panie Jezu, Ty wiesz, Twój Ojciec wraz z Tobą mieliście wspaniały plan, żeby zaprosić na ucztę niebieską tych ludzi, których Twój Ojciec stwarzał wraz z Tobą, Duchem Świętym. Tak. Docelowe miejsce, że tak powiem, każdego człowieka na ziemi miało być niebo, uczta niebieska. No i jak ludzie to zaproszenie traktują, traktowali? No właśnie. Jak ludzie traktują zaproszenie do życia wiecznego? A dosyć wcześnie było im to już przekazane, że jest to droga przykazań Bożych. Tak? I już Adam i Ewa wprawdzie nie mieli tablic, dekalogu, ale mieli Słowo Boże. Wszystko mogli dotykać, oglądać, cieszyć się za wyjątkiem jednego drzewa życia. To było wówczas jedyne przykazanie i tego jednego wiemy. Nie udało im się, czy nie chcieli. Jedno i drugie. Nie przestrzegali. Nie przestrzegali. I tak ta historia się powtarza po dzień dzisiejszy. Jesteśmy zaproszeni na ucztę niebieską. Tak. Królestwo niebieskie podobne do króla, który wyprawi ucztę weselną swemu synowi. Tak twój ojciec Ucztę weselną Tobie wyprawić chcę. I to jest uczta niebieska. Tutaj mowa jest o oblubieńcu. To syn króla. A my pytamy, no a gdzie oblubienica? A Ty, Panie Jezu, co odpowiadasz? To Ty jesteś. To Wy jesteście moją oblubienicą. I cała historia zbawienia to jest przygotowanie tej oblubienicy. Tak, przygotowanie tej oblubienicy. Jak my się przygotowujemy, jak my jesteśmy przygotowywani. To jest nasze wychowanie religijne. I tak cała ludzkość poprzez to wychowanie religijne. A przygotowanie to dokonywało się poprzez odkrywanie tajemnicy Boga. Kim jest Bóg? Zauważmy, że nie mamy objawione, jak będzie wyglądało niebo. Powiedziałeś, Panie Jezu, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Ale co mamy objawione? Jaki jest Bóg? Twój Ojciec? Potem dowiedzieliśmy się od Ciebie, jakim Ty jesteś, kim Duch Święty jest. A więc nie poznajemy rzeczywistości, która będzie, ale rzeczywistość, która jest, którą Ty jesteś. I Ciebie coraz bardziej poznajemy. Panie Jezu, Ciebie poznajemy, Boga poznajemy i dalej Boga, który w nas jest. To jest Duch Święty, którego otrzymujemy i Ciebie, którego przyjmujemy w Komunii Świętej i w nas jesteś. Jesteś z nami. I to jest to przygotowanie na ucztę niebieską. No właśnie. I zapraszasz, Panie Jezu, na tę ucztę. A jak ludzie odpowiadają? No właśnie, mamy tutaj w tej przypowieści powiedziane.
Zlekceważyli zaproszeni. Jeden na swoje pole, drugi do kupiectwa i byli tacy, którzy pochwycili sługi, znieważywszy ich, pozabijali. I tak po dzień dzisiejszy traktowani są ci, którzy zapraszają na ucztę. Z jakim oddźwiękiem się spotykają. A co mi będziecie gadać o niebie? Na ziemi żyję. To jest ważne, co jest dzisiaj. Tak. Tu i teraz. Cały nurt filozoficzny zwany egzystencjalizmem mówi, liczy się to, co jest tu i teraz. Dajcie mi spokój z tym, co ma być. Co mi tam mówisz o jakimś królestwie niebieskim? Ja jestem na ziemi, a teraz ta ziemia wali się. Ludzie topią się, trzęsienia ziemi. O tym trzeba gadać, a nie o królestwie niebieskim. Tutaj żyjemy. Tak jest człowiek. Zapomina o tym, że umrze i że trzeba będzie stanąć wobec sądu. Tak, przyszli. Przyszli na ucztę. W pewnym sensie przymuszeni, można powiedzieć. Przyszli. Ale przyszli też nieprzygotowani, jak ten, do którego król rzekł: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Tak. I będzie więc taki czas, kiedy król będzie spoglądał na nas, czy mamy ten strój weselny, czy go nie mamy. Ci, którzy go mają, będą na uczcie. Tak, a do tych powiem: zwiążcie mu ręce i nogi, wyrzućcie na zewnątrz ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Panie Jezu, jesteśmy na ziemi jeszcze. Jeszcze mamy czas na przygotowanie się na ucztę niebieską. Ten czas nam dajesz i w tym czasie jesteś z nami. Prowadzisz, Ty oblubieniec, prowadzisz nas na ucztę weselną, gdzie nas chcesz przyoblec w nową szatę oblubienicy. I takim Cię teraz widzimy oczyma wiary. Piękny. A Ty mówisz, chcę, żebyś też Ty takim był, żebyś miał wspaniały strój na tej uczcie weselnej, mojej uczcie weselnej. I Twoje ostatnie zdanie, jakie dzisiaj do nas skierowałeś, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Panie Jezu, jak to rozumieć? Wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Co chcesz nam przez to powiedzieć? Może tak my powiemy, Panie Jezu, chcemy być powołanymi, ale też i wybranymi. Tak, bo my Cię wybieramy teraz, Panie Jezu, a właściwie, bo Ty nas wybrałeś, skoro tutaj tak blisko Ciebie się znajdujemy. Tak, ale Ty też nam mówisz, zapraszajcie. Zapraszajcie na tę ucztę weselną. Nie bądźmy tacy, że tylko my. Bo chcesz, by było jak najwięcej i powołanych, i wybranych. I niech to dokonuje się przez nas.
Ty wybieraj przez nas. Posyłaj nas do świata, by głosić Ciebie, zapraszać i przygotowywać na ucztę niebieską, gdzie będziemy Ciebie oglądać w chwale i w obecności Twojego Ojca i Ducha Świętego, których teraz już wysławiamy słowami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.